Odcinek 32. Sztuka beczek szyszkami rozwalania.
Gdzie lezie? Ma kasę? 3000 dukatów albo spadaj!
No cóż, trudno. Jeszcze nie mamy tyle kasy, żeby można było się tam dostać, ponieważ potrzeba 3000. Więc póki co zajmijmy się przygodą dalej. W miarę przygody oczywiście będziemy mieli odpowiednią ilość kasy, żeby się tam dostać. Tak więc nie ma problemu. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson96, a to jest kolejny odcinek z serii Świat Kangurka Kao. 32 odcinek, o ile się nie mylę. Ale chyba się nie mylę. I
Przerwałeś przygodę.
teraz pozostała walka. Nazywa się odcinek Stacja oczywiście i... Tak, podsumujmy. Wszystko zdobyliśmy, wszystko zdobyliśmy, wszystko zdobyliśmy. Wszystko zdobyliśmy. Tutaj już nic nie ma do zdobycia raczej, więc powiem to w ten sposób. Więc już nie zdobędziemy raczej nic więcej, ale mamy kolejnego bossa do pokonania. Tylko jak on się nazywa ten boss, bo ja nie pamiętam jego, jak się nazywa. Poprzedni to był szaman, a ten to co? Kolejarz? Dobra, z kolejarzem w takim razie będziemy walczyć na stacji. Oczywiście musimy pozbyć się wszystkich myśliwych. To są ci z zimowej wioski. Teraz poczekam na niego. No. W ogóle altu nie trzeba trzymać. Automatycznie on celuje. Oczywiście należy się przemieszczać.
Tu bumerangi ci nie pomogą.
Sztuka beczek rozwalania szyszkami. Widzicie? O, jeszcze można go czasami uderzyć, ale dobra. Znaczy strzelić jeszcze do niego, dobra. Dobra, udało mi się nie zginąć. O, o. Oczywiście należy się przemieszczać, wiadomo. Strzelamy oczywiście do beczek, żeby nie ginąć od tej. No coś się zaciągnął. Dobra, nic nieważne. Bardzo szybko można tu zginąć, jeśli się nie strzelało do beczek. No właśnie. Ucieka. Ostatnia fala.
O, ostatni. No. Spadaj, gościu. To jest kolejarz.
Kao! Dobrze, że już jesteś! Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie! Hunter będzie wściekły! Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
Nie szkodzi! Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest 1000 dukatów. Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
Papugo znowu jest w swoim świecie, jak widać. No właśnie teraz jest, wleciała do swojego świata, już jej nie ma. No cóż, trudno, innym razem pofruwam z papugą. No cóż, trudno. Więc podsumujmy. Uwolniliśmy wszystkie zwierzęta z transportu w zimowej krainie. No, z Bobrowego Lasu również. No i pozostało teraz jedynie co to dostać się do, że tak powiem, dostać się do portu, żeby dostać się na statek i uwolnić zwierzęta ze statku jeszcze, Huntera. No, oczywiście nie mamy jeszcze 3000 dukatów, więc przez to nie możemy się dostać do portu przez te kraty, przez tą kratę. Tak więc jest trochę, jakby powiedzieć, no niby problem, ale jednak nie do końca. Dlatego, że papuga usłyszała o pewnym wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Tyle, że w tej drugiej części portu, jeśli chodzi od tej strony. Tu mamy motorówkę. I ta motorówka właśnie zaczyna kolejny poziom, który jest oczywiście, że tak powiem, wyścig i musimy wygrać. No, to nie jest co prawda 2000, żeby móc mieć od razu 3000, ale 1000 to już zawsze jakiś 1000 do przodu. Więc po prostu będziemy musieli sobie, że tak powiem, motorówką popłynąć. A, czyli to jeszcze nie jest to, dobra. Czyli na razie póki co motorówka.
Cóż, motorówkę też przejdziemy w następnym poziomie, ponieważ w tym poziomie, znaczy w następnym odcinku, ponieważ w tym odcinku nie wiem, jak w ogóle potraktować tę motorówkę, czy to jest, że tak powiem, do jakiego świata zaliczyć motorówkę. Myślę, że to chyba zaliczę już jako następny świat, jeśli chodzi o motorówkę. I chyba tak zrobię, tak sądzę. Myślę, że to byłby dobry pomysł, ponieważ w tym odcinku była walka, więc to już koniec. No, oczywiście teraz możemy tu wejść. Jak widzicie, teraz się już tutaj nie da wejść do wagonu. Dobra, tu wszystko oczywiście pozbierałem, jakby co, więc... A więc to by było na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć. Jeśli odcinek się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze, ponieważ to motywuje do dalszego nagrywania, ewentualnie daje większą frajdę kiedyś. Ja zapisywałem ostatnio. A dobra, zapiszmy na tym. Więc jeszcze raz, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie, cześć, pa. Pozdrawiam.
Pokonany.